Czas na 85. odcinek serialu La Promesa, Pałac Tajemnic. Nowy majordomus Gregorio gnębi służbę. Simona odkrywa kolejne kłamstwo ojca Camilo. Jimena opiekuje się Manuelem. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 85. odcinku La Promesa, Pałac Tajemnic, La Promesa, Pałac Tajemnic, odcinek 85 w czwartek, 20 lutego 2025 roku, o godzinie 15:05 na TVP2. Co wydarzy się w 85. odcinku La Promesa, Pałac Tajemnic? Nowy majordomus Gregorio gnębi służbę i wprowadza ograniczenia w ich jadłospisie. Jimena opiekuje się Manuelem, opowiada mu o przeszłości i ich relacji przed wypadkiem. Simona odkrywa kolejne kłamstwo ojca Camilo. Sierżant Fines kontynuuje śledztwo w sprawie zniknięcia barona. W końcu rodzina otrzymuje informację o jego odnalezieniu.